Sponsorem wywiadu jest Auto GT, centrum dealerskie Hyundai oraz Mitsubishi. Jeden z największych dealerów samochodowych na Mazowszu. Kontakt do firmy w aplikacji mobilnej oraz na stronie www.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie.
Serdecznie bardzo, jak zwykle zresztą.
Oczywiście. Dzisiaj ekspresowo, ale jakże istotnie.
Już się, kurczę, nakręcam.
Tomasz, co sądzisz o takiej inicjatywie? Niepokalanów zarzucił taką ideę chodzenia w spódnicach, sukienkach, co by dziewczęta były bliżej Maryi. Miesiąc maryjny zresztą mamy maj, śpiewamy, spotykamy się, my. No i taki pomysł, co by dziewczęta tylko i wyłącznie spódniczki, długość nieokreślona.
Słuchaj, jestem za. Jestem za, nawet czarno-czarni śpiewali kiedyś taką piosenkę, że nogi ojca chcę oglądać twoje nogi i tak dalej, załóż mini, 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 ślimak pokazał rogi, bo chcę oglądać twoje nogi.
A, było coś takiego.
Znaczy jestem za.
Nie wiem, czy o to chodziło, <laughs> jeśli chodzi o Niepokalanów. Ale pytamy w takim razie, bo tam długość nie była do końca określona. Może by chodziło, a no właśnie, to teraz narodziło się kolejne pytanie. W związku z dokładnie tym miesiącem maryjnym, krótka, długa.
Jako mężczyzna to powiem, że raczej krótka niż długa. Natomiast przy niektórych nogach to raczej do samej ziemi powinny być, bo to wszystko zależy od tego, kto co ma do pokazania, tak?
Męska! No tak.
Natomiast generalnie zawsze byłem za spódnicami czy sukienkami u dziewcząt czy u kobiet. Zresztą to się wychowywałem w latach 60. No to wtedy dopiero spodnie u kobiet wchodziły do jakiejś tam mody i ja jestem przyzwyczajony do tego, że tak, że dla dziewczyny, kobiety no, generalnie chodziły w spódnicach.
No dzwony. Lepiej.
Lepiej.
No a tutaj też pytanie związane z... No, jest feminizm. Kobiety mogą wiele i starają się mieć coraz więcej, więcej zagarniać tutaj tych tematów dla siebie. No a co z mężczyznami? A jakby któryś na przykład chciał chodzić? No jak mamy 35 stopni na dworzu, to spójrzmy prawdzie w oczy. Kiecka jest ekstra.
No więc widzisz, no to możemy coś przejąć od Szkotów, tak?
<laughs> To teraz pytanie.
Ewentualnie z tych...
Próbujemy?
Z tym, co oni właśnie zawsze jak coś mieli do powiedzenia, to pokazywali tylną część ciała.
A dobre, dobre.
I to było, to załatwiało wszystko i tak dalej. No tylko, że trzeba wiedzieć, że Szkoci to bez majtek chodzą. No ja nie wiem, jak to z tymi dziewczętami by było, żeby chodzili w majtkach. No ale to jest obojętne, naprawdę obojętne. Tak a propos jeszcze tej Maryi, no to pracowałem kiedyś w liceum Sióstr Niepokalanek.
O, tam dużo.
No i tam było fajnie, no wszystkie same dziewczyny, wszystkie w takich ładnych kiecuszkach do kolan.
Podnieść. No tak.
Naprawdę fajnie to wyglądało.
Mundurki świetne.
Tak, naprawdę fajnie to wyglądało i wydaje mi się, że taka jakaś fajna kiecuszka czy jakaś spódniczka o wiele lepiej wyglądają niż takie poprzecierane jakieś dżinsy, czy teraz ta moda na te dresy takie weszła.
Adreski, tak, dobre, dobre.
<laughs> No to weszła, wiesz. Po prostu no co kto lubi, tak? No jestem tej trochę starszej daty, że absolutnie jestem za spódnicami i sukienkami.
No dobra, to my zostawiamy Państwa z takim pytaniem. Spódnica tylko i wyłącznie, czy może jednak te spodnie? No, co wolicie dziewczyny, co wolicie chłopcy w różnym wieku? Także tutaj pytanie, a my gładko wjeżdżamy w następny temat związany z przebudowami, inwestycje.
Ach.
Przebudowa dworca w Sochaczewie, ona się już mniej więcej od roku dzieje. No i mieliśmy okazję uczestniczyć w takim oglądzie sytuacji, co tam się dzieje. Już 85% inwestycji jest wykonane. Zapraszam do portalu, mamy fotorelacje. No i teraz dobrze czy niedobrze? Tam widziałeś zdjęcia, zmieniło się dużo, nie zmieniło się?
Znaczy, tak oglądając zdjęcia, to niewiele tam widać, żeby się coś zmieniło. Że prawdopodobnie to wszystko, co tam było, to zostało tylko po prostu w jakiś sposób odnowione. Dobre i to. Bo ja tutaj jeżdżąc po okolicy, no widziałem kilka dworców przebudowywanych, to jest po prostu postawione w stan jakiejś takiej ruiny i naprawdę jest przystosowywane do jakichś nowych wymagań pasażerów. Natomiast u nas to taki był lifting po prostu, ja to tak nazywam. Lifting i być może trochę inaczej będą przemalowane pasy przed dworcem, żeby to na chwilę można było stać, żeby można było na chwilę stanąć, bo tam też tak było trochę trudno, że się przywoziło no kogoś tam, czy odbierało, no to nie można było stanąć przy dworcu nawet na minutę, bo tam same zakazy i tak dalej.
No, ma się zmienić dużo, dużo.
I trzeba było gdzieś tam dalej stawać. Natomiast teraz mi się wydaje, że tutaj chyba najbardziej pożądane przy tym dworcu to będą właśnie te miejsca, gdzie można podjechać, zaparkować na minutę, dwie, trzy, wysadzić kogoś, czy kogoś przyjąć i pojechać dalej, tak?
Będzie. Tak. Tak, będzie taka strefa, ona się będzie nazywała Kiss and Ride.
Ach, buźkę.
Także można się tam wycałować i...
Nie, tak za bardzo się nie wycofać, jak tam z minutę będziesz miał taki szybki, wiesz.
Może dłużej. No tak, ale
Taki szybki buziak, taki...
ten ostatni może to być, no może tak być, to w końcu dworzec kolejowy.
Ale nie tragizuj tak to, że z tym ostatnim, kurde.
Nie płacz, kiedy odjadę. To była taka piosenka kiedyś.
Było.
Tak, to można pomachać.
Ale nie, to lepiej, żeby to był taki, no nie ostatni ten buziak, żeby ten ktoś jeszcze potem przyjechał do nas, nie?
A no zawsze można wejść w tą drugą stronę, że ten
<clears throat> No.
Ten pierwszy, ten witający, no.
Witający, ten pierwszy. No tak, no ale mamy tutaj już trochę podpowiedzi, co na tym dworcu można wyczyniać. No tak, bo ty przecież masz doświadczenia, że na naszym dworcu kolejowym wiele można, nawet samochodem zaparkować.
No tak, no tam już parę jakichś takich zdjęć tam się pojawiało.
Było.
No tam oczywiście, no przy tym słynnym piecu zawsze jacyś domownicy <laughs> przebywali zimowo.
A piec został.
No piec został.
Tak.
Wydaje mi się, że on jest tak kultowy, że on po prostu musiał tam zostać, no.
Tak. No musi, tak. Tak. Nawet nie jeden, bo tam dwa chyba będą.
<clears throat> No, że to musiało zostać. Nie wiem tylko jak z oświetleniem, bo mi się jeszcze te żyrandole takie piękne, to fajne, takie wisiały.
Nie ma.
Nie ma. No to tak trochę, to tak już chyba straci urok.
Nie ma i nie ma też tego zegaru. Tam był taki też fantastyczny.
No był taki fajny.
Tego też nie ma. Tak.
O,
Znaczy, może gdzieś jest.
no ale gdzie?
Pytanie, gdzie?
Właśnie, to jest pytanie.
Chcemy wiedzieć, gdzie jest zegar.
<laughs> Gdzie jest? Tak.
To taki apel. No dobre pytanie.
No wydaje mi się, że nawet jeżeli go tam nie będzie, to powinien trafić do Muzeum Kolejki.
O,
I tam powinien mieć takie miejsce swoje, takie.
tak.
O, a tak mi się wydaje.
Apelujemy o to.
Zegar do muzeum.
Tak. Kolei wąskotorowej, bo to <laughs> uściślić.
Ale słuchaj, no, tory są różne. Nie, już nie wnikajmy tak, nie wnikajmy za bardzo w tą szerokość torów.
No tak, tak. No cóż, ja proponuję się pożegnać z Państwem również, ale nie w taki standardowy sposób. Jak wiemy, bo co prawda jest to dworzec kolejowy, ale dobrze jest przećwiczyć angielski przy tym. Pamiętasz kultową scenę z Misia, w którym...
Tak. Bing, bing.
Nie.
W szklaneczkę, bo takie ping, ping.
Była szklaneczka, ale były też kluski i passenger.
No kluski były, tak.
Tak.
A widzę, że coś tu przygotowała.
Ja jestem przygotowana. Są kluseczki. Proszę bardzo. Żegnamy się z Państwem w takim razie. Niezbyt czadu... O Jezu. Dobra.
Pasażerowie pociągu Domowicza, proszeni o przejście na peronie drugim przy peronie trzecim, przed drugim przy peronie trzecim.
Pożegnamy się z Państwem. Bardzo dobre.
Zapraszamy.
To był angielski. Przepraszam, ale muszę powiedzieć sponsora. Wyraźnie. Dodam na koniec, że sponsorem naszej kolejowej rozmowy jest Auto GT.
Jest Auto GT, największy na Mazowszu sponsor, przepraszam, dealer samochodów marki Hyundai i Mitsubishi.
Wszystko przez te kluski.
Kontakt.
Pozdrawiamy Auto GT.
<laughs> Pozdrawiamy.